Zawsze kierowała mną chęć niesienia pomocy, bycie dla innych wsparciem i drogowskazem. Nazywam się Natalia Polcyn-Geisler i jestem właścicielką firmy Natalia Help4You. Pomagam Polakom w Holandii odnaleźć się w gąszczu przepisów księgowych i kontaktach urzędowych. Swoją wiedzą zapewniam poczucie bezpieczeństwa prawnego i finansowego w obcym kraju. Wraz z moim zespołem dbamy o profesjonalną obsługę klienta. Mamy ogromny wachlarz działań, począwszy od rozliczeń podatkowych, dofinansowań i zasiłków, po tłumaczenia i obsługę firm jednoosobowych. Moją misją jest doradztwo, uświadamianie oraz przekazywanie wiedzy, a praca z ludźmi na przestrzeni lat przerodziła się w prawdziwą pasję. Moi klienci są źródłem mojej inspiracji, a budowanie dobrych relacji z klientem to podstawa mojego działania. Nasze dobre relacje z klientami dają nam olbrzymią motywację do działania, a załatwienie każdej sprawy do końca daje nam olbrzymią satysfakcję. Działalność mojego zespołu skupia się na każdym przypadku indywidualnie. Dołącz do grona naszych zadowolonych klientów. Tobie także możemy pomóc.